W tym nagraniu chciałbym przybliżyć fragment z Księgi Objawienia Jana z trzeciego rozdziału z wersetów od czternastego do dwudziestego drugiego, bo wierzę, że to się odnosi dzisiaj do, do wielu ludzi naprawdę, a szczególnie do rzymskich katolików. List do kościoła w Laodycei. Aniołowi kościoła w Laodycei napisz. To mówi Amen, świadek wierny i prawdomówny, początek stworzenia Bożego. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. Ty bowiem mówisz, jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego mi nie potrzeba. A nie wiesz, że to ty jesteś nieszczęsny i godzien litości, i biedny, i ślepy, i nagi. Radzę ci nabyć u mnie złota w ogniu oczyszczonego, abyś się wzbogacił, i białe szaty, abyś się przyodział, i by nie ujawniła się haniebna twa nagość, oraz balsamu do namaszczenia twych oczu, byś widział. Ja wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Bądź więc gorliwy i nawróć się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy dam zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z mym Ojcem na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. W tym fragmencie jest bardzo jasny przekaz, no na przykład do dzisiejszego kościoła rzymskokatolickiego. Geograficznie to Laodycea jest starożytnym miastem na terenie Frygii, oddalonym o kilkanaście około kilometrów od Hierapolis. Współcześnie stanowisko archeologiczne mówi, że znajduje się w południowo-zachodniej Turcji, w prowincji Denizli. Tak to wygląda mniej więcej, jeśli chodzi o jej umieszczenie geograficzne. Warto też wiedzieć, że Laodycea była założona przez Antiocha drugiego w trzecim wieku przed naszą erą. Swoją nazwę zawdzięczała Laodycei, żonie założyciela. To można jeszcze wiedzieć tak na marginesie mówiąc, to tak dla, dla ciekawości. Kościół w Laodycei był kościołem takim powierzchownym, bardziej kościołem z nazwy, który mimo że chrześcijański kościół, to jednak był zdolny do ustępstw, był niestały w wszystkich nakazach, jakie były podyktowane naukami Pana Jezusa. To był Kościół, który zło nazywał dobrem, był bardzo pobłażliwy dla grzechu. Naprawdę to był Kościół, który nie podobał się Panu Jezusowi. Pan Jezus dał mu naganę, ale starał się go przywieść jeszcze, bo była już ostatnia chwila, starał się przywieść go jeszcze do upamiętania i do nawrócenia. I dlatego powiedział, że jest letni, że nie jest ani zimny, ani gorący. Gdyby był kościołem zimnym, to Pan Jezus mógł, bo on byłby po prostu określony w jednym kierunku, w tym kierunku tego zła, wtedy Pan Jezus mógłby go postarać się jeszcze nawrócić. Tak samo gdyby był gorący, no to już by należał do, do Pana Jezusa, więc już by było dobrze. A tak, był po prostu skory do ustępstw, skory do różnych takich, no niefajnych rzeczy. I dlatego nie podobał się Panu Jezusowi wcale. Bo po prostu nie określił się, w którym kierunku idzie. I dlatego to Panu Jezusowi się nie podobało i chciał go po prostu wypluć ze swoich ust. I to właśnie dzieje się w dzisiejszym Kościele rzymskokatolickim. To się właśnie dzieje. Dzisiejszy Kościół rzymskokatolicki jest właśnie taki sam jak Kościół laodycejski. Nie jest ani zimny, ani gorący. Bo jak wiadomo, Kościół ten idzie na kompromisy, nie wykazuje gorliwości, żyje w sposób powierzchowny, brakuje mu tej gorliwości i zapału dla Boga. I jeszcze wiele rzeczy można powiedzieć, które Kościół rzymskokatolicki robi wbrew wręcz nakazom Boga. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo, bardzo wiele. On po prostu marginalizuje Boga, odsuwa go na dalszy plan, czego konsekwencją jest życie bezbożne. Pojawia się etyka relatywizmu, miesza się dobro ze złem, a nawet więcej, promuje się zło pod postacią tego, że to jest jednak dobro. Na przykład jeżeli chodzi o związki homoseksualne, gdzie nawet papież chce je błogosławić, zachowania bezbożne promuje się jako zachowania pobożne. Przecież łamie się przykazania Boże, łamie się prawa te, które ustanowił Bóg. Jeżeli Bóg powiedział, że oddawanie czci martwym wizerunkom jest grzechem, no ale Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że tradycja jego mówi, iż jest to wolą Boga. Także to jest taka rozwadniana nauka yy, Biblii. To jest po prostu, to jest właśnie be- bezbożność. No niestety, ale tak to wygląda.
No i dalej życie staje się po prostu ociężałe, powierzchowne, sumienie letnie, obojętne i właśnie do tego doprowadziła hierarchia rzymskokatolicka, papieże, także jako namiestnicy Chrystusa to nie mają z Chrystusem nic wspólnego, bo działają przeciwko Niemu i nie nauczają ludzi y, nauk, które Pan Jezus, apostołowie zawarli w Biblii, ale nauczają ich własnych nauk. Nauk, które sprawdzają się w dzisiejszym świecie, tak zwanym świecie modernistycznym, ale to jest niemożliwe, bo Ewangelia nie zmieniła się od dwóch tysięcy lat ani o jedną jotę, no a niestety Kościół rzymskokatolicki zmienił ją od początku, bo mamy wielu pośredników teraz do Boga, nie tylko Pana Jezusa, także odeszliśmy od Niego daleko i problem polega na tym, że ciężko jest teraz wrócić. Kościół rzymskokatolicki jest kościołem letnim. Tam jest wszystko na opak, wszystko sprawia tylko pozór pobożności, pozór tego, że ma z Bogiem coś wspólnego, a na dobrą sprawę w rzeczywistości no tak niestety nie jest. I ten Kościół, on do Boga nie prowadzi. Ludzie teraz bardziej zajmują się materializmem, to ich bardziej interesuje. Fakt, Bóg nie był nigdy przeciwny temu, ażeby ktoś się wzbogacił, ale to nie na bogactwie mamy budować Królestwo Boże, bo Królestwo Boże jest między ludźmi. Nie na bogactwie mamy je budować. Poza tym ludzie bardziej patrzą w kierunku bogactwa, w kierunku lekkiego, przyjemnego życia, w kierunku uciech cielesnych, tych, tych swoich pożądliwości, aniżeli w kierunku Boga. W kierunku Boga nie patrzą i dlatego są letni. Jest naprawdę jeszcze dużo więcej y, takich właśnie przywar, które sprawiają właśnie to, że człowiek, że rzymski katolik staje się naprawdę człowiekiem letnim w wierze. I nie pomoże tu nawet nic typu chodzenie na msze, na jakieś uroczystości, na nabożeństwa, czy na te nawet różańce, bo przecież różaniec jest przeciwny woli Bożej. Tylko że nikt z katolików tego nie rozumie, bo oni uważają, że skoro papież, czy tam ktokolwiek z tych wyższych kapłanów, tych rzekomych kapłanów zgodził się na promowanie właśnie różańca, oddawanie czci Maryi, która się podszywa właśnie pod Marię, Matkę Pana Jezusa, jeżeli Kościół na to pozwolił, to wszystko jest w porządku, wszystko jest fajnie, można się cieszyć, można poklaskać w dłonie, ale niestety to jest właśnie ta letniość. I nawet chodzenie do kościoła, tak jak powiedziałem, nawet przystępowanie do tej, do, do tej komunii, która rzekomo jest realnym ciałem Jezusa Chrystusa, mimo że w innym nagraniu udowodniłem, że tak jednak nie jest. I cała ta zabawa w Kościół, bo w takim układzie rzymski katolicyzm jest po prostu zabawą. To jest zabawa w Kościół, to nie jest prawdziwy Kościół. Tam nie ma prawdziwej nauki Pana Jezusa, tam nie ma prawdziwej Ewangelii. Tam jest po prostu inna Ewangelia, przed którą przestrzegał apostoł Paweł w liście do Galacjan. Już w pierwszym rozdziale o początku tego listu I naprawdę rzymski katolicyzm nie ma z Bogiem nic wspólnego. Chciałbym, żeby miał, ale niestety nie ma. Tam jest bardzo fajnie, przyjemnie i w ogóle fajnie się chodzi, fajnie się słucha, ale to do Boga nie prowadzi. To do Boga nie prowadzi, to od Boga wręcz oddala. I należy z tego kościoła uciekać, powtarzam to kolejny raz w kolejnym nagraniu, bo tam Boga nie ma. Tam w tabernakulum nie ma Boga, bo Bóg nie mieszka w świątyniach zbudowanych ludzką ręką. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.